Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Dzisiaj Kia Sportage jeden sześć Turbo, benzyna sto sześćdziesiąt koni z automatem siedem D C T i wersja podstawowa z roku modelowego dwa tysiące dwudziestego piątego. A w drugiej części filmu pokażemy sobie kilka propozycji finansowania. Zapraszam do oglądania. Kia Sportage jeden sześć Turbo, benzyna sto sześćdziesiąt koni z automatem siedem D C T i wersja podstawowa z roku modelowego dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli wersja M w kolorze Yucca Steel Grey. Cena sto czterdzieści osiem tysięcy osiemset złotych brutto, choć oczywiście finalna cena uzależniona jest od formy zakupu, rabatu, negocjacji. Dlatego osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu, a w drugiej części filmu pokażemy sobie kilka propozycji finansowania. W tej chwili również do wersji M można dołożyć pakiet zimowy. W cenie dwóch tysięcy złotych dokładamy podgrzewane fotele z przodu i podgrzewaną kierownicę jako opcja. Tu wersja M. Jedyna dopłata to lakier metalizowany. I tak naprawdę chyba ta M-ka w Sportage'u to jest ta wersja, która najbardziej się zmieniła przy okazji zmiany roku modelowego z dwa tysiące dwudziestego czwartego na dwa tysiące dwudziesty piąty. Reflektory full L E D, system hamowania autonomicznego, dwupoziomowy aktywny asystent pasa ruchu, czujniki parkowania przód-tył, felgi siedemnaście cali i opona Michelin. Elektrycznie składane, lusterka z kierunkowskazami, tradycyjny kluczyk. No i wykończenie wersji M w końcu na miękko. Zegary pod jedną taflą szkła. Kolejna zmiana na plus w Model Year dwa tysiące dwudziesty piąty. Kierownica skórzana, dwupoziomowy asystent pasa ruchu, tempomat, nawigacja z dostępem do internetu z usługami Kia Connect, dwufunkcyjny panel, dwustrefowa automatyczna klimatyzacja, automat, podłokietnik, tapicerka w pełni materiałowa. Fotel wygodny, dobrze wyprofilowany, ta tapicerka przyjemna w dotyku. Manualna regulacja wysokości, wykończenie z tyłu, no tak jak wcześniej, tu twardo, ale tu gdzie trzymamy łokieć jest miękko. Kanapa z regulacją kąta nachylenia oparcia, kanapa oparcie dzielone na trzy części. Na skrajnych siedziskach mamy isofiksy, nawiew dla pasażerów z tyłu, kieszenie w oparciach. Kolejna zmiana na plus. W automacie mamy koło dojazdowe i dwupoziomową podłogę, czyli tą podłogę też można zrzucić o tak piętro niżej. Składanie oparć. A tutaj jest trzeci pas dla pasażera siedzącego na środku.
Dużo miejsca na nogi, dużo miejsca nad głową, dużo miejsca na szerokość. Ten samochód bardzo się zmienia, jak zyskał te zegary pod jedną taflą szkła. Deska miękka. No jak na wersję podstawową, bardzo w porządku wyposażenie. No i dobra cena. Kamera, informacja z czujników, tu zresztą też. Dwufunkcyjny panel. Lusterko fotochromatyczne, system e-call. Teraz zapraszam na część poświęconą promocjom finansowym. Na początek to, co najłatwiej policzyć, czyli kredyt pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, cena cennikowa, pierwsza połowa teraz albo przed odbiorem samochodu, druga połowa po roku, no może nawet trochę więcej, bo jeżeli kredyt byłby uruchomiony w sierpniu, zapadalność raty mamy listopad dwa tysiące dwudziesty piąty. Tu nowość i tu ciekawa propozycja, kredyt pięćdziesiąt na pięćdziesiąt zero procent i po dwunastu miesiącach karencji mamy trzydzieści sześć rat o obniżonym oprocentowaniu dwa tysiące czterysta trzydzieści dziewięć. Oczywiście jeśli spłacimy, e, kwotę kredytu, czyli tą drugą połowę po roku, do roku, no to mamy zero procent i to jest fajna opcja, bo często też się klienci zastanawiają, co jeśli nie uzbierają przez ten rok tej drugiej połowy. Tu mamy kredyt tradycyjny na sześćdziesiąt miesięcy, tysiąc pięćset siedem złotych, wkład własny połowa. Kia for You, czyli wynajem dla osób fizycznych, bez wkładu własnego trzydzieści sześć miesięcy, piętnaście tysięcy rocznie, ubezpieczenie na cały okres najmu, samochód zastępczy, serwis i assistance. Na trzy lata piętnaście tysięcy rocznie, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt, trzy lata dwadzieścia tysięcy rocznie, dwa tysiące siedemdziesiąt siedem brutto, trzy lata dwadzieścia pięć tysięcy, dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt siedem brutto.
Kia Finance i tu mamy, e, kredyt Smart, czyli taki wynajem bez produktów dodatkowych z gwarancją odkupu, tudzież z prawem pierwokupu klienta. Wkład własny dziesięć procent, niższa cena, bo mamy sugerowany rabat dla tego typu, e, finansowań i rata miesięczna tysiąc siedemset dwadzieścia pięć złotych brutto na cztery lata i później wykup za osiemdziesiąt pięć tysięcy trzysta. Kia for Business, czyli wynajem dla działalności gospodarczych, trzy lata, piętnaście tysięcy rocznie bez wkładu, tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery. W racie ubezpieczenie O C, A C, N N W, obsługa serwisowa, samochód zastępczy, assistance na Europę, dwadzieścia tysięcy rocznie, dwa tysiące czterdzieści brutto, dwadzieścia pięć tysięcy rocznie, dwa tysiące sto sześćdziesiąt. No i oczywiście ten przebieg można jeszcze podnieść, wtedy rata też będzie wyższa. Leasing Smart, czyli taki wynajem długoterminowy bez produktów dodatkowych, stricte finansowanie, dziesięć procent wkładu, trzynaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt dziewięć, tysiąc czterysta sześćdziesiąt siedem brutto i na koniec wykup za osiemdziesiąt pięć tysięcy trzysta na cztery lata. I tradycyjny leasing dwadzieścia procent wkładu, trzydzieści pięć miesięcy, trzy tysiące czterysta osiemdziesiąt osiem, na koniec jeden procent wykup i tradycyjny leasing na cztery lata, dwadzieścia procent, dwa tysiące siedemset trzydzieści jeden złotych brutto. Tak naprawdę formę finansowania możemy dopasować do potrzeb klienta, dlatego osoby zainteresowane zapraszam oczywiście do kontaktu pięć osiem pięć pięć dwa trzy sześć trzy sześć. Do następnego. Trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.